Wróg. Przestaniesz szczekać. Przestań szczekać, że jesteś zły na mnie. Ja jestem zły na ciebie i ty jesteś zły na mnie. Hej Sky. Hej Sky, jak tam u ciebie? Źle. Czemu? Ten pies teraz jest moim wrogiem. O kurczę. Myślałem, że będziecie przyjaciółmi. Złapał mnie i jeszcze podrapał mnie i jeszcze inne. Nie chciał mnie wypuścić. Przez przypadek kliknąłem na taki przycisk i nie było można zobaczyć więcej. O, ja zajmę się tym psem. Co ten głupek chce? On jest moim wrogiem.